Niestety nie, nie udało się przynieść po raz drugi wielkiego szczęścia Anwilowi. Andrzej Pluta na, na meczu, przez chwilę także na ławce Anwilu, ale niestety dzisiaj przegraliśmy. Czego pańskim zdaniem zabrakło?
Czy ja powiem tak, na pewno bardzo dobry mecz. Widowisko uważam bardzo dobre. Dobra obrona. E, mieliśmy i rzuty za trzy punkty. Szkoda tylko, że Turów więcej trafił trójek od nas. E, na pewno dzisiaj zawodnicy, tak jak powiedziałem wcześniej, grali bardzo agresywnie w obronie. E, widać było to, że chcą grać, że, że gdzieś cały czas ten potencjał drzemie. Jednak ja tutaj upatruję problem przede wszystkim w ataku. No, obwód troszeczkę nie zafunkcjonował. Zawodnicy Turowa odczytali to i zaczęli zacieśniać środek, odpuszczać obwód, no i, i rzuty nie wchodziły, były zbiórki, szybkie wyprowadzane kontry, z tego szły podania do wolnego zawodnika. No ale taka jest koszykówka.
To, o czym pan mówi, problemy z atakiem. Mamy chyba troszkę za mało opcji w ataku, bo jeżeli nie trafi za trzy Berisha, dzisiaj nie było kompletnie Alena, nie zawsze może być na placu Hajrić. Troszkę nam brakuje właśnie opcji w ataku. To, co miał Turów, bo Turów yy, mógł na wiele sposobów punkty zdobywać.
Nie, tak jak mówię, no dzisiaj samemu Berishy ciężko się gra. Typowym strzelcem jest Berisha, ale to jest tylko jeden Berisha. I oni na pewno skupili się na nim. Berisha dzisiaj oddawał rzuty, ale z ciężkich pozycji, z trudnych pozycji i o to im chodziło. Ale reszta zawodników było odpuszczanych. Nie wiem dlaczego, e, po prostu no, konsekwencje tego były takie, że zawodnicy odchodzili od kosza i były albo rzuty, rzuty oddawane z niewygodnych pozycji, albo ich wcale nie było. Po prostu chcieli rzucać spod kosza, a tam już Kulik albo zawodnicy wysocy czekali na nich i, i rzucanie przez ręce no nie udawało się.
Gdybyśmy mieli się na przykład w playoffach z Turowem mierzyć, to byłoby na pewno bardzo ciężko, bo Turów dzisiaj nie przywożąc do Włocławka Edwardsa i Wysockiego ma i tak nie, niebywałą dwunastkę do grania i naprawdę pokazał, że, że będzie bardzo groźny po prostu.
Na pewno to jest jeden z tych zespołów, który ma bardzo duży potencjał. To, że oni przegrali cztery spotkania z rzędu, to nie znaczy, że oni naprawdę nie wiedzą, jak się gra w koszykówkę. Ja myślę, że to jest kryzys, który przyszedł. Oni teraz z tego kryzysu na pewno będą chcieli jak najszybciej wyjść. Dzisiaj udowodnili, że mają ten potencjał. Ta siła w nich drzemie ogromna, bo dzisiaj praktycznie sześciu zawodników punktowało więcej jak dziesięć punktów. I Mur pokazał naprawdę klasę dzisiaj, rzucał. To nie jest tak, że Mur dzisiaj rzucał z otwartych pozycji, on rzucał przez ręce. Damian Kulik tak samo dobrze się już wmontował w zespół ze Zgorzelca. No i oczywiście Kicker, to oczywiście Aroncel, zawodnicy, którzy, którzy cały czas grają na jakimś dobrym poziomie.
Ja tutaj bym się nie załamywał, no. Tutaj akurat jeden mecz nic nie znaczy. Anwil pokazał też charakter we Czarnych Słupsk i tam w tej ciężkiej hali zdołali wygrać, dlatego trzeba po prostu pracować i przygotować się do następnego, kolejnego meczu z Asseco i, i uważam, że z kim nie wygrać jak z Asseco, z mistrzem Polski. Uważam, że kibice naprawdę dzisiaj świetnie dopingowali, jak zawsze i, i tylko wyjść na parkiet i robić swoje.
No właśnie, bo wracając do Anwilu, dwa świetne zwycięstwa, teraz wprawdzie porażka, ale po także całkiem niezłej, nawet dobrej, dobrej grze. No i kibice na koniec pokazali, że są zespołem, nic się nie stało, Anwil nic się nie stało. Faktycznie z Prokomem znowu o, o wygraną.
Ja myślę, najlepsze mecze są z Prokomem i tutaj akurat wszyscy o tym wiemy, i kibice, i zawodnicy. Wychodzi się na parkiet i naprawdę no to już nie trzeba motywacji dodatkowej. Z mistrzem Polski jak się gra, to każdy chce udowodnić, każdy chce pokazać to, co ma, to, co trenuje każdy dzień. To trzeba pokazać właśnie w meczu i, i tutaj tylko, tylko tak, no troszeczkę więcej zdecydowania i wierzyć w to, że można trafiać, wierzyć w to, że jak się wychodzi, że, że trzeba rzucać, bo to są pozycje, które Krzysiu Szubarga często szuka tych zawodników i chce im podawać na otwarte pozycje, ale tam nie ma egzekutora. Dlatego wierzę w to, że następny mecz będzie tak dobry jak z Zastalem czy z Czarnymi. I, i choćby dzisiaj naprawdę początek był wyśmienity, agresywna obrona, szybkie kontrataki i podawanie na, na, na wolne pozycje i kończenie z dystansu. Dlatego liczę na taką grę i życzę Anwilowi, aby, aby, aby szli tą drogą właśnie, w której będą zwyciężać i, i, i oby do tego play-offu zdążyli się przygotować i odbudować i psychicznie, i fizycznie.